Witam serdecznie, Hubert Konarski. Zapraszam na kolejny materiał Okiem doradcy Agrii, tym razem z sadu jabłoniowego. Mamy końcówkę czerwca, jesteśmy w sadzie jabłoniowym, odmiana Red Jona Prince. Mimo dosyć licznych przymrozków plon zapowiada się na całkiem dobrym poziomie, zwłaszcza w górnej części korony mamy dużą ilość owoców, w dolnej oczywiście mogło być więcej, ale takie mamy uroki sezonu przymrozkowego. Końcówka czerwca to czas, kiedy wydłużamy okresy pomiędzy zabiegami na parcha. Zabiegi preparatami kontaktowymi obecnie powinniśmy wykonywać co około 10-14 dni. Oczywiście, jeżeli wystąpią intensywne opady zmywające nam substancję kontaktową, powinniśmy takie zabiegi powtarzać. Najbliższe dni to czas, kiedy sadownicy te zabiegi preparatami kontaktowymi, myślę, że głównie kaptan tutaj będzie wchodził w grę, będą łączyć z zabiegami zwalczającymi szkodniki. Część sadowników jeszcze jest przed drugim zabiegiem zwalczającym owocówkę jabłkóweczkę. W wielu sadach dalej problem stanowią mszyce, bawełnica, więc tutaj te zabiegi będą łączone. Oczywiście pamiętajmy o prawidłowej technice zabiegów, jeżeli mówimy o zwalczaniu mszycy czy bawełnicy. Duża ilość wody, dobre pokrycie, mniejsza prędkość przejazdów to bardzo ważne aspekty oraz dodatek produktów, preparatów, które poprawiają nam pokrycie roślin. Takim kondycjonerem wody jest Designer Plus, który jest mieszaniną silikonów, które poprawiają nam pokrycie, ale też zawiera lateks, który przykleja nam ciecz opryskową do rośliny, ogranicza nam zmywanie, więc ta substancja jest odporna nawet na opady deszczu intensywne występujące krótko po wykonanym zabiegu. Co więcej, na najbliższe dni na pewno nawożenie dolistne to jest to, czego rośliny w tym czasie potrzebują. Intensyfikujemy zabiegi produktami wapniowymi. Odmiana Red Jona Prince, w której jesteśmy, jest wrażliwa na niedobory wapnia, na gorzką plamistość podskórną, czy na inne uszkodzenia fizjologiczne, jak chociażby rozpady miąższu, czy oparzelizna powierzchniowa, które mogą być właśnie wynikiem zbyt niskiej zawartości wapnia. Tutaj z gamy produktów Folik na pewno Folik Amical będzie się dobrze nadawał na obecne warunki pogodowe. Wiemy, że idą wysokie temperatury, a Amical jest takim produktem, który jest sprawdzony od wielu lat przez naszych sadowników i nawet przy wysokich temperaturach może być stosowany bezpiecznie dla rośliny. Jest to wapń kompleksowany aminokwasami, do tego zawiera cynk, mangan, czyli mikroelementy, które odpowiadają też za odpowiednią ilość chlorofilu w roślinach, za utrzymanie zielonej barwy skórki, więc również będą poprawiały nam te parametry wizualne owoców. Okres po opadzie czerwcowym to też dobry czas na to, aby ocenić, ile owoców mamy na drzewach i zastanowić się nad uzupełnieniem azotu drogą posypową w tym momencie, kiedy rośliny będą zakładały czy różnicowały pąki kwiatowe, zwłaszcza na tych odmianach, gdzie to zawiązanie jest na bardzo dobrym poziomie, gdzie drzewa nie wykazują zbyt silnego wigoru i wiemy, że ta dawka, którą zastosowaliśmy do tej pory azotu, nie przekroczyła tych 100 kg. Spokojnie do tych 100 kg czystego azotu, czystego składnika w najbliższych dniach możemy rozsiać tak, aby uzupełnić tą ilość azotu i zapewnić odpowiednie odżywienie naszych sadów, naszych drzew. Oprócz tych rutynowych zabiegów, o których powiedziałem, czyli zwalczanie parcha, szkodników czy nawożenie dolistne, ten sezon wyróżnia się dosyć trudnymi i nieprzewidywalnymi zjawiskami pogodowymi. Jak to często bywa przy takiej zmiennej pogodzie, zaskakują nas problemy, które w poprzednich sezonach nie miały aż tak dużego znaczenia. W tym sezonie, czy to w sadach jabłoniowych, czy głównie gruszowych, dużym problemem są bakterie. Zachęcam do lustrowania sadów, bo te wysokie temperatury, które nadchodzą i ostatnie opady deszczu na pewno przyczynią się do wzrostu presji ze strony zarazy ogniowej, dlatego lustrujmy sady, lustrujmy kwatery i w przypadku, co ważne, w przypadku zauważenia objawów należy wycinać i palić te pędy, tak aby wycieki bakteryjne nie powodowały kolejnych infekcji. A co możemy zrobić, żeby wesprzeć nasze sady właśnie w tych trudnych, stresowych warunkach? Na pewno dobrym rozwiązaniem jest biostymulator, jakim jest Sergomil L60, który zawiera miedź kompleksowaną, która jest bezpieczna w obecnej fazie rozwojowej dla roślin, nie będzie powodowała nam oparzeń. A mocniejsza roślina lepiej radzi sobie ze stresami, czy to stresami abiotycznymi, czy biotycznymi. Chociaż ostatni tydzień przyniósł lokalnie nawet dosyć intensywne opady, w sadach mamy do czynienia z suszą już tak naprawdę od samego startu sezonu wegetacyjnego i obecne wysokie temperatury zapowiadane i też wiejące wiatry będą przyczyniały się do pogłębiania tej suszy. Dlatego w sadach, gdzie mamy możliwość nawadniania, najbliższe dni to czas, kiedy powinniśmy to nawadnianie czy rozpocząć, jeżeli jeszcze nie były kwatery nawadniane, czy to nawadnianie kontynuować, tak aby rosnące zawiązki miały dostateczną ilość wody i żeby rośliny po prostu nie cierpiały w trakcie tej suszy. Podsumowując, chociaż czas intensywnej ochrony w sadach jabłoniowych jest już za nami, to też najbliższe dni i tygodnie nie przyniosą nam odpoczynku. Powinniśmy regularnie wizytować sady, lustrować sady, tak aby nie dać się zaskoczyć problemom, które mogą pojawiać się w naszych sadach. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do komentowania, do dzielenia się spostrzeżeniami i do zobaczenia w kolejnym materiale.